Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie dwunaste. Wyznacz wszystkie wartości k, gdzie k należy do liczb rzeczywistych, dla których funkcja liniowa g od x w podpunkcie a opisana wzorem cztery plus k minus pięć k plus osiem razy x jest stała. W podpunkcie b opisana jest wzorem k plus pięć razy x plus sześć plus dwa k jest rosnąca. I w podpunkcie c jest opisana wzorem minus cztery k plus siedem minus trzy minus dwa k razy x jest malejąca. Korzystamy z twierdzenia o monotoniczności funkcji liniowej. Wiemy, że yy, funkcja opisana wzorem y równa się ax plus b jest rosnąca, jeśli jej współczynnik kierunkowy a jest większy od zera. Jest malejąca, jeśli jej współczynnik a jest mniejszy od zera i jest stała, jeśli jej współczynnik kierunkowy a jest równy zeru. No dobrze, przejdźmy do podpunktu a. Nasza funkcja ma być stała. Wypisujemy sobie współczynniki naszej funkcji, czyli teraz tak. Współczynnik kierunkowy a jest to wyrażenie znajdujące się przy x, czyli minus w nawiasie pięć k plus osiem. Natomiast wyraz wolny b to cztery plus k. No i nasza funkcja ma być stała, czyli według twierdzenia współczynnik kierunkowy a ma być równy zero. Zatem zapisujemy minus w nawiasie pięć k plus osiem jest równe zero. Opuszczamy nawias. Wiemy, że minus przed nawiasem zmienia znaki w nawiasie, więc w nawiasie było plus pięć k, po opuszczeniu mamy minus pięć k. W nawiasie było plus osiem, po opuszczeniu nawiasu mamy minus osiem. Jest równe zero. Przerzucam minus osiem na prawą stronę równania, zatem do obu stron równania dodaję ósemkę i otrzymujemy minus pięć k jest równe zero plus osiem, czyli osiem. Gubimy minus piątkę, tutaj mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez minus pięć, stąd k to osiem podzielić na minus pięć, czyli minus jedna cała i trzy piąte. Podpunkt B. Nasza funkcja ma być rosnąca, czyli współczynnik kierunkowy a ma być większy od zera. Współczynnik kierunkowy a to wyrażenie stojące przy x, czyli w tym przypadku k plus pięć. Wyraz wolny to sześć plus dwa k. Zatem zapisujemy nierówność. K plus pięć ma być większe od zera. No i rozwiązujemy tę nierówność. Przerzucam pięć na prawą stronę nierówności, czyli od obu stron nierówności odejmuję pięć. Stąd k jest większe od zero minus pięć, czyli minus pięć. No i zapisuję moje rozwiązanie w formie przedziału, czyli k należy od minus pięć do plus nieskończoności. I w podpunkcie c nasza funkcja ma być malejąca. Wypisujemy sobie współczynniki, czyli współczynnik a znajduje się przy x, Zatem jest to minus w nawiasie trzy minus dwa k, a wyraz wolny to minus cztery k plus siedem. Funkcja ma być malejąca, zatem współczynnik kierunkowy a ma być mniejszy od zera, czyli zapisujemy minus w nawiasie trzy minus dwa k jest mniejsze od zera i taką nierówność rozwiązujemy. Najpierw opuszczamy nawias, przed nawiasem stoi minus, więc zmieniamy znaki przy wyrazach w nawiasie. W nawiasie mieliśmy trzy, więc po opuszczeniu nawiasu mamy minus trzy. W nawiasie mieliśmy minus dwa k, więc po opuszczeniu nawiasu mamy plus dwa k. Jest mniejsze od zera. Minus trzy przerzucam na prawą stronę nierówności, zatem do obu stron nierówności dodaję trzy. Stąd dwa k jest mniejsze od zera plus trzy, czyli trzy. No i gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez dwa, stąd k jest mniejsze od trzy drugie. Wyciągamy całe, czyli k jest mniejsze od jednej całej i jednej drugiej. No i zapisujemy to rozwiązanie w formie przedziału, czyli k należy do przedziału otwartego od minus nieskończoności do jeden i jedna druga.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.